Bo jeśli powiem Ci, że hala kosztuje między 2 a 2,5 tysiąca złotych za metr kwadratowy, no to co Ty wiesz z tej informacji? No okej, ale jaka hala? O jakiej wysokości? Jakiej specyfice? A ogrzewana czy nie ogrzewana? I tutaj warto jest się mimo wszystko nie zatrzymywać na tym etapie. Można myśleć o pewnego rodzaju, nie wiem, skali, wielkości na etapie, nie wiem, budowania wstępnego budżetu, tak? Bo my często spotykamy nie tylko właścicieli firm, którzy robią to dla siebie, spotykamy też często menadżerów, którzy realizują potrzeby swoich firm. I te prognozy budżetowe są dla nich bardzo istotne. I ich też prosimy o to, żebyśmy nie zatrzymywali się na etapie tych liczb, tylko poszli w szczegóły. I rzeczywiście zbadali wszystkie potencjalne zagrożenia wynikające choćby, tak jak mówiliśmy wcześniej, z działki, z tego gruntu, z tej nieruchomości. Poprzez doprecyzowanie, co mamy na myśli hala magazynowa. Naprawdę magazyny potrafią różnie wyglądać, mieć różne standardy, mogą mieć posadzki o różnej nośności, mogą być przygotowane pod układy szynowe, tak, regały przesuwne, mogą być to magazyny, gdzie sama konstrukcja magazynu regałów stanowi konstrukcję budynku. I tak naprawdę to jest regał, który stoi na płycie fundamentowej, obudowany płytą warstwową i ciężko dzisiaj jest wrzucić to w takie widełki.